Siemano w kolejnym filmie. Dzisiaj dalszy ciąg siewu pszenicy. Czyli ładujemy zboże i jademy, bo już mamy próba zrobioną. Siemy sto pięćdziesiąt siedem kilo na hektar. Mamy do zasiania trzy hektary z groszem. Tutaj mamy, wsypujemy. Łatwy załadunek z Big Baga. Marta dzisiaj kamerzysta. Przedstawiłaś się widzom?
Nie.
Ja tutaj kubek.
Co?
Kubek.
Jeszcze troszkę. Dość. Tyle. Dość! Masz mało procent baterii w GoPro.
Podłączymy. Mara. Wleź tam na siebie. Czemu on jest taki umazany gęsto?
No bo położyłeś go tu na ziemię.
Aha, teraz. Mieści się.
Dobra. Jeszcze bez dwieście kilo wlazło. Nie no, dwieście nie, ale sto na pewno. Dobra. My już na polu mamy obsiane dwa hektary. Kolejne pole, fajnie idzie. Przeschło to. Przy uprawie było mokro, sami widzieliście albo nie widzieliście. Ale było mokro. Teraz elegancko. Miejscami się nawet kurzyło, tu spod lasu, <laughs> ale to pod drzewami. Na początku, co my zaczynali, to było strasznie mokro, talerze się okleiły. No, minus tych talerzy jest taki, że się właśnie oklejają i z zewnątrz nie ma czyszczenia. Nie wiem, czy u wszystkich tak to jest, czy ja ich po prostu nie wyczyścił za wczasu. W sensie, że wjechał ich zardzewiałem i, i wiecie, co się stało. No okleiły się tak, pług ci wjeżdża w ziemię na początku, po zimie, że musi kilka razy przejechać, żeby się przetarło. Tu tego nie było zrobionego, no nie wiem, może na zima zakonserwować to jakoś. Trzeba pomyśleć coś z tym, żeby e, przyjemniej się tym robiło jeszcze. Siejemy e, Katium sto pięćdziesiąt siedem kilo na hektar. Daje to nam około trzysta czterdzieści nasion. Dzisiaj jest kiedy, Marta? dwudziesty, dwudziesty pierwszy października.
Dwudziesty pierwszy.
E, muszę wyłączać za każdym razem dmuchawa, bo mi nie chce podnosić traktor. Nie wiem czemu, ale nie podnosi, jak jest załączono dmuchawa. E, Marta powiedziała, że coś ponagrywa z zewnątrz. No niestety przywaliłem w jakąś brecha i jedno kółeczko mamy skrzywione. E, nie jestem zadowolony z tego powodu, ale e, trudno. Mam na wymianę jeszcze, a może to się uda wyprostować. Trzeba bardzo uważać, bo to tam jest giętki. Poddaje się łatwo pod obciążeniem jakimś tam. Dobra. I mam taką sekwencję, no nie mam ustawionego H M S-a. Eee, nie chciało mi się z tym bawić. Wyłączam dmuchawa, wyłączam wałek, podnoszę. No i z powrotem tak samo, jak trzeba opuścić, no to wszystko włączam po kolei. Roz zapomniałem na początku. Eee, na razie tylko roz. Tutaj będzie ścieżka. Ścieżki obsiejemy na końcu, bo nie wiem, jak to wyjdzie. No. Może Marta wyjdzie coś nagrać, dam Marcie kamera.
Przyjechałem tutaj właśnie zobaczyć, jak to wygląda na polu, ale kurde, za głęboko posiane trochę. Strasznie długo wychodziła. No ale już wychodzi. Tak to wygląda. Schody. Nie wiem, czy coś widzicie w ogóle. Mniej więcej są ok. Tu jak jest lepsza ziemia, tu ścieżka. A tutaj jest glina, ciężko. To tutaj jeszcze, jeszcze tak dobrze nie widać, ale coś tam też już się rządki, rządki się już też tworzą. Siew tam chyba był dwudziestego pierwszego października, a dzisiaj jest jedenastego listopada. Tak to wygląda, rządki widać. Rządki widać, tutaj jest jakieś... A, tutaj to kółko pewnie nawaliło i, i w tym miejscu słabo widać. Tu jest ścieżka. No, powinno być wszystko dobrze. Trzeba jeszcze czekać na te wschody, bo widzę, że wszystko nie powschodziło. Ale teraz próba kręcona była zrobiona dobrze, także jest git. Pokażę wam jeszcze na drugim polu, co siałem wcześniej. A to jest to, co siałem e, wcześniej dużo, co tutaj było dwa razy siane. Ale widzicie? Na nawigacji dwa razy i praktycznie, że rządki wszystkie się zgadzają. Nic nie jest pominięte. Nie ma nikaj nakładek. Wrządek w rządek praktycznie jest zasiane.
Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale jowica. Ścieżki są w tym samym miejscu, także zasiane dobrze. Nawigacja to jest robota. Dobra, spadam do domu, zmontuję ten film i dzisiaj go będziecie sobie oglądać jeszcze.